Witajcie w filmie, w którym ogłoszę zwycięzcę ostatnio zorganizowanego przeze mnie konkursu. Dostałem trzynaście odpowiedzi i muszę przyznać, że bardzo ciężko było mi wybrać tych pięć, pośród których wylosowałem jedną wygraną. Mam nadzieję, że nikt nie będzie się czuł pokrzywdzony, ponieważ wygraną zawierzyłem ślepemu losowi. A wszystkie odpowiedzi były bardzo ciekawe. No i oczywiście pragnę zaznaczyć, że to nie ostatni konkurs na moim kanale. Pozwolę sobie przeczytać wszystkie odpowiedzi, a na końcu przejść do tych finałowych. Łyżko pisze, jeśli miałbym coś zgarnąć z grobowca, to byłyby to suszone owoce, żeby porównać smak z tymi, co mamy teraz. Jest to niewątpliwie bardzo ciekawa odpowiedź, ponieważ przy takiej ilości złota Łyżko pokusiłby się na suszone owoce, tylko po to, żeby sprawdzić ich smak. Nie mam pojęcia, jak takie owoce mogłyby smakować, ale przypuszczam, że prawdopodobnie już dawno straciły swoją słodycz, a dodatkowo byłyby twarde niczym kamienie. Przejdźmy do kolejnej odpowiedzi. Pomnik Anubisa jest rzeczą, która mi się podoba, a podoba mi się dlatego, ponieważ Anubis jest moim ulubionym bogiem w mitologii starożytnego Egiptu. Każda dusza wędrująca na pola trzcin będzie mogła go zobaczyć i to jest fascynujące. Pozdrawiam, Kamil. Ja również bardzo lubię Anubisa i też zalicza się do moich ulubionych bogów, jeżeli chodzi o starożytny Egipt. Mało tego, tak go lubię, że nawet mam go wytatuowanego. No i kolejna odpowiedź. Przeglądając przedmioty znajdujące się w grobowcu Tutanchamona, stwierdziłem, że najbardziej podoba mi się złota maska Tutanchamona. Uważam, że jest ona piękna i podkreśla status społeczny nawet po śmierci. Kojarzy mi się z władzą i ogromnym majątkiem faraona. Sądzę, że nawet osoby znające historię starożytnego Egiptu tylko ze szkoły dałyby radę powiedzieć, do kogo ona należała. Jeśli los się do mnie uśmiechnie i wygram, proszę powiedzieć, że wygrał Wysoki. Zgadza się, myślę, że maska Tutanchamona jest chyba jednym z najbardziej rozpoznawalnych przedmiotów, o ile nie najbardziej rozpoznawalnym przedmiotem, jeżeli chodzi o starożytny Egipt. Oczywiście zaraz obok piramid, no ale one nie są przedmiotem, tylko budynkiem. No i kolejna odpowiedź. Spośród wszystkich przedmiotów znajdujących się w grobowcu Tutanchamona wybrałem planszę do Senet. Jest to moja ulubiona gra planszowa i ogrywanie w nią znajomych sprawia mi dużo frajdy. Swój egzemplarz wykonałem z kartonu i plastikowych patyczków. Sądzę, że Senet daje faraonowi dużo frajdy w zaświatach. Napisał Adam. Ja również uważam, że granie w Senet na pewno sprawia dużo frajdy faraonowi w zaświatach. Zresztą nie tylko jemu, ale i wszystkim innym Egipcjanom, którzy trafili na pola trzcin. Dodatkowo też uwielbiam grać w Senet, tyle że ja zazwyczaj nie mam z kim.
I kolejna odpowiedź. Moim zdaniem najlepszym znaleziskiem w grobowcu Tutanchamona była gra Senet. Jest ona moim ulubionym znaleziskiem, ponieważ często wieczorami lubię usiąść z rodziną i na zmianę pograć w tą grę, myśląc o tym, że ludzie nawet około pięć tysięcy lat temu grali w nią, gdy mieli wolny czas, nakłania do refleksji i chwili namysłu w tamtych czasach. No i mamy kolejną odpowiedź na temat gry Senet od Filipa. I też się z tym zgodzę, bardzo często, kiedy sam gram w Senet, nachodzi mnie taka refleksja, że czuję w pewien sposób więź właśnie z tymi ludźmi, którzy żyli tyle wieków temu i również grali w tą samą grę, w którą my możemy grać dzisiaj. No i kolejna odpowiedź. Cześć Heru, z przedmiotów znalezionych w grobowcu Tuta najbardziej bym chciał samego Tuta. Dla nekrofila najsłynniejszy faraon to prawdziwy rarytas, a pewnie byłby z niego dobry kompan do Senet. Z wyrazami szacunku, chuj jeden jebździdy. <laughs> Ta odpowiedź była dla mnie najbardziej zaskakująca ze wszystkich, muszę przyznać. Jednak muszę się zgodzić, że na pewno faraon byłby niewątpliwie bardzo dobrym kompanem do Senet. No i czas na kolejną odpowiedź. Witaj, mam na imię Patryk i jestem wiernym widzem twojego kanału. Jestem zafascynowany starożytnym Egiptem od ponad dwudziestu lat, czyli odkąd dowiedziałem się o nim w szkole podstawowej. Na temat samego grobowca Tutanchamona czytałem wiele książek, zresztą na temat Egiptu, a zwłaszcza wierzeń. Jest kilka ciekawych artykułów w miesięcznikach Mówią Wielki z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Co zaś tyczy się ulubionych przedmiotów z grobowca Tutanchamona. Hmm, nie mam jednego takiego. The best. Mógłby być nim metalowy nóż, mogły być też dwie trumienki z ciałami dzieci faraona, ale myślę, że zwyciężyłby tron, a konkretnie oparcie, na którym faraon jest w czułej pozycji ze swoją żoną. Pozdrawiam, Patryk. No to Patryk, Egiptem interesujemy się podobnie długo, bo ja też koło dwudziestu lat, może ponad, tylko ja jeszcze zacząłem przed podstawówką. Natomiast co do przedmiotów, które wymieniłeś, ten metalowy nóż na pewno jest bardzo fascynujący, ponieważ Egipcjanie w tamtym czasie byli jeszcze w epoce brązu. Co prawda znali żelazo, ale go nie obrabiali, ponieważ w Egipcie nie występują naturalne złoża żelaza. A sam metalowy nóż jest, jak go nazwałeś, jest wykonany ze stali meteorytowej, więc tym bardziej jest na pewno fascynującym znaleziskiem. Jeżeli chodzi o te dwie trumienki z ciałami dzieci faraona, to się ustosunkuję do tego w następnych odpowiedziach. Natomiast co do tronu, też zawsze bardzo mi się podobał, szczególnie właśnie to oparcie, gdzie żona faraona, Anchecedamon, nakłada Tutanchamonowi perfumy na ramię. Jest to bardzo miła scena.
No i przejdźmy do kolejnej odpowiedzi. Mój wybór, maska grobowa Tutanchamona. Jest to druga rzecz obok piramid, która najbardziej kojarzy mi się ze starożytnym Egiptem. Oraz kolor tej maski jest tak samo żółty jak morda naszego papieża, Kamil. Chyba wiesz, który X D. Tak, wiem, który Kamil. Yy, no, porównanie ciekawe. Podobieństwo do papieża. No, kto co lubi, kto jak uważa. Dobrze, więc teraz przejdziemy do odpowiedzi finałowych. Jeden spośród wielu artefaktów naprawdę przykuł moją uwagę i w pewien sposób zafascynował. Chodzi konkretnie o grę planszową, której zasady dawno zapomniano. Patrząc na ten pryzmat, na żyjących tysiące lat temu ludzi, czuję naprawdę trudną do wyjaśnienia bliskość. Oni, tak jak my, odczuwali nudę dnia codziennego i ekscytację wygranej. Pojedyncze pionki owej gry kojarzą mi się z szachami. Może to czysty przypadek, ale dla mnie już na stałe będzie mi się kojarzyć jako relikt przeszłości żyjący z nami do końca naszej współczesnej cywilizacji. Twój Cukierkot. Tak, całkowicie się z tobą zgodzę, Cukierkot, i tak jak już wspominałem wcześniej, rzeczywiście można poczuć taką mentalną więź z tymi ludźmi, którzy tak naprawdę, pomimo że dzieli nas tak wielka różnica zarówno czasu, jak i kultury, tak naprawdę byli tacy sami jak my. I to też właśnie próbuję dowieść w swoich filmach i pokazać ich jak najbardziej z ludzkiej strony. Kolejną odpowiedź nadesłała pierniczona egoistka. Wybrałam grę w Senet, ponieważ wydaje mi się najbardziej przydatna dla zmarłego króla. Jeśli po śmierci spotkałby Chonsu, boga księżyca i czasu, mógłby zaproponować mu partyjkę, której wygraną byłby dodatkowy czas dla faraona przed sądem u Ozyrysa. On wykorzystałby go na szybką operację plastyczną swojego I P, żeby było lżejsze od posążka Mat lub według innych źródeł pióra Benu, z którym było ważone podczas sądu. Wtedy Tutanchamon byłby zabezpieczony przed pożarciem przez Ammit i miałby gwarancję na życie wieczne. Jest to chyba najciekawsza odpowiedź ze wszystkich, które zostały nadesłane poprzez swoje wspaniałe kombinatorstwo. Oczywiście nie mówię tego złośliwie, mówię to z pełnym podziwem dla autorki tej odpowiedzi, ponieważ jest to coś, na co sam bym nigdy nie wpadł i jest to odpowiedź naprawdę przegenialna. Co do Senet, nadesłaliście tyle odpowiedzi ze Senet, że myślę, iż następny konkurs, jaki zrobię, wygraną będzie na pewno plansza do Senet, którą zrobię własnoręcznie, podobna do tej, jaką pokazywałem na filmie, na którym tłumaczyłem zasady gry w Senet, tylko nie obiecuję, kiedy to będzie, bo w tej chwili mam po prostu chore ręce, chore stawy i ciężko mi jest w ogóle robić cokolwiek, ale jak tylko się podleczę, obiecuję wam, będzie kolejny konkurs, w którym do wygrania będzie Senet. Właśnie zrobione przeze mnie, drewniane, z szufladką, no i pionki tam będą z jakiejś gliny czy z tworzywa.
Kolejna odpowiedź. Przedmiot na zdjęciu to naczynie na perfumy. Głównym elementem jest flakon ozdobiony hieroglifami, a przy nim stoją dwie postacie. Wszystko jest ustawione na stoliku, który zdobiony jest w dwa sokoły i skarabeusza. Na samym szczycie znajdują się mniejsze figurki, kształtem przypominają kobry, a pomiędzy nimi jest ptak z rozłożonymi skrzydłami. Przedmiot spodobał mi się ze względu na swój interesujący i oryginalny kształt oraz drobne, ale wyraziste detale. Chrma. Tak, niewątpliwie przedmiot jest naprawdę przepiękny. Te figurki, które stoją obok tego flakonu, podobizny boga Hapi, który był po prostu personifikacją Nilu. Można go przede wszystkim rozpoznać po dosyć wydatnym brzuchu tłustym, który oczywiście miał symbolizować obfitość, urodzajność Nilu, to, że po prostu ten Nil zapewnia dużo pożywienia mieszkańcom Kemet. Natomiast ptak, który jest na górze, to sęp, a dokładniej bogini Nekhbet, jedna z patronek Egiptu. No i kolejna odpowiedź. Witaj. Spośród wspaniałych, świetnie zachowanych skarbów w krypcie Tuta, za najbardziej interesujący uważam pudełko, w którym znajdowały się dwie mumie jego urodzonych martwocórek. Fakt, iż zostały pochowane razem z ojcem faraonem Egiptu, może sugerować, jak mocno były oczekiwane, potrzebne i z jaką nadzieją wiązało się ich istnienie. Musiał to być ogromny dramat, tragedia dynastii, jednak ich ciała zostały potraktowane z ogromnym szacunkiem i jest w tym coś pięknego, że miał spotkać się w nimi zaświatach wiele wieków potem. Na świecie nienarodzone płody traktowane były przez różne kultury jako nieludzie, powód do wstydu i kara za grzechy. Martwonarodzone płody były pomijane w spisach metrykalnych u chrześcijan, nie mogły otrzymać sakramentu i były często zakopywane bez ceremoniałów, na przykład pod murem cmentarza bez krzyża. Ślad po martwo urodzonych dzieciach Tuta nie zginął i wśród złota, alabastrów i innych cudeniek wyłania się z tej skrzyni człowieczeństwo faraonów. To, jak bardzo tak jak my kochali życie doczesne, a tylko pozornie przykładali wagę do życia pozagrobowego. Wiedzieli, że jest to nieuniknione. Pozdrawiam. Alek cztery. Muszę przyznać, że ta odpowiedź bardzo mnie poruszyła, bardzo mi się spodobała. W całości się zgodzę tutaj z Alkiem. Jest naprawdę w tym coś pięknego. Zresztą ogólnie bardzo dużo znajduje się pochówków dzieci, czy to małych w wieku nastoletnim, czy właśnie poronionych, gdzie one są traktowane z wielkim szacunkiem. Bardzo częstym też zwyczajem było, że jeżeli dziecko urodziło się martwe, to na ścianach grobu malowano je razem z rodzicami w formie już takiego troszkę podrośniętego dziecka. Jak ono właśnie już w tych zaświatach jest z tymi rodzicami i jakby cieszą się możliwością wspólnego przebywania ze sobą. To było naprawdę piękne, a zarazem smutne.
No i ostatnia odpowiedź, wygrana, którą oczywiście wylosowałem, tak jak mówię. Gdybym mógł, to z przyjemnością nagrodziłbym wszystkie odpowiedzi, ponieważ wszystkie mi się bardziej lub mniej podobały, ale nie było takiej, która mi się nie podobała. No więc przechodzimy do tej finałowej. Cześć, chcę wziąć udział w konkursie, ponieważ nagrody są mega, a kanał świetny. W grobowcu Tutenchamona najbardziej mi się podobała kolekcja lasek faraona. Z tego co się orientuję, było ich tam kilkaset. Były laski nowe i były też laski noszące ślady używania. Z jednej strony jest to dla mnie zagadka, czy faraon korzystał z nich ze względów medycznych, z drugiej może kierowały nim względy rytualne, a laski były mu potrzebne jako najwyższemu kapłanowi. Wiemy, że umarł młodo, więc nie podpierał się raczej ze względów zdrowotnych, ale może kulał? Pozdrawiam, Monia Mon. No więc masz rację co do tych lasek. Było ich dosyć sporo w grobowcu Tutenchamona. Nie pamiętam dokładnie ile, ale sporo, masz rację. Natomiast co do twoich przemyśleń, to oba stwierdzenia są słuszne. Jako kapłan, atrybut kapłana, szczególnie tych wysokich rangą kapłanów, była laska. Natomiast Tutenchamon urodził się z zdeformowaną nogą i ze względów zdrowotnych musiał już od małego używać lasek, żeby móc w pełni chodzić. W ostatnim filmie wspominałem o badaniach mumii faraona Sekenenre i dwoje tych samych badaczów również badało wcześniej mumię Tutenchamona. Zrekonstruowano jego wygląd. Tak właśnie wyglądał Tutenchamon. Miał taką zdeformowaną nogę i musiał rzeczywiście używać tych lasek, co no na pewno chodzenie sprawiało mu trudność. Tak jak mówiłem, tak jak to było pokazane na ekranie, zwyciężczyni została wylosowana, nie wybrana. Mam nadzieję, że nikt nie czuje się pokrzywdzony i bardzo dziękuję wszystkim za odpowiedzi, za pozdrowienia. Naprawdę sprawiliście mi dużo radości. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i że doczekacie kolejnego konkursu, który może nie będzie na tysiąc subów, może trochę wcześniej, ale tak jak mówię, czekajcie, jak tylko będę w stanie zrobić senet, to zrobię dla was senet i kolejny konkurs. Także do usłyszenia w kolejnym filmie, a ze zwyciężczynią skontaktuję się przez drogę mailową.